Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie. To jest kanał Czarno na Białych i kolejny odcinek z serii Emisja. Poniedziałek, godzina piętnasta zero zero. Tydzień temu, jak niektórzy z Was zauważyli, emisji nie było, ale mam, myślę, dość fajne usprawiedliwienie, ponieważ organizowaliśmy koncert estrady, charytatywny koncert, zbieraliśmy pieniądze dla Beatki, uzbieraliśmy grubo ponad tysiąc złotych, więc jesteśmy mega dumni wraz z Aleksandrą Gotowicką. Niestety na kilka dni przed koncertem zalało nam pierwsze nasze studio i musieliśmy w dobę zbudować wszystko praktycznie od zera, ale się udało. No i trochę było, że tak powiem, takiego też psychicznego sprzątania po tym wszystkim, dlatego w poniedziałek tydzień temu emisja się nie odbyła, niektórzy z Was nawet to zauważyli, za co Wam dziękuję. Pewnie siedzieliście, cały dzień czekaliście, godzina już szesnasta, siedemnasta, dwudziesta druga, spać nie możecie, emisji nie ma, ale spokojnie wracamy, jest kolejny poniedziałek. Postaram się teraz, żeby, żeby znowu było jak najbardziej systematycznie i dzisiaj będzie trochę takie podsumowanie tego, co było źle. Taka trochę negatywna emisja. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że teraz trochę z bicza strzelę i powiem Wam, jakie są najczęściej popełniane błędy, jakie ja zauważyłem, najczęściej popełniane błędy, jakie popełniacie Wy w nauczaniu. Nie, to nie jest odcinek tylko i wyłącznie do moich uczniów, ale w ogóle, co zauważam na przestrzeni lat. To jest takie trochę podsumowanie mojego nauczania na przestrzeni dekady prawie, prawie, że tak, bo już trochę uczę. I co najczęściej robicie źle? To oczywiście przyspieszy Wasz rozwój wokalny. Jeżeli sobie uświadomicie, jeżeli wiecie, że to robicie, to tego nie róbcie. Jeżeli znajdziecie za chwilę coś u siebie z tego wszystkiego, co Wam wymienię, to po prostu trzeba się za to wziąć. A za co konkretnie? Najpierw za czołówkę. No więc emisja i najczęściej popełniane przez Was błędy wokalne. Tak naprawdę to nie są tylko i wyłącznie błędy w nauczaniu, jakby w, w, popełniane w etapie, na, na etapie rozwoju wokalnego, ale w ogóle już też u wokalistów, bo niektóre są takie błędy, które wokaliści już zafiksowali, które używają cały czas, które śpiewają, ale które nie są fajne. Rzeczy, które naprawdę nie są fajne, a na nie jest teraz taka dziwna moda. Pierwsze co, to takie właśnie nieotwieranie buzi i taka totalna, mm, taka bezdykcja, bym nawet to nazwał, że po prostu nikt nie otwiera z was buzi. Może nie nikt, nikt, nie nikt z was, tylko po prostu, że nie otwieracie, dużo osób dzisiaj nie otwiera buzi. Jest taka moda na takie śpiewanie coś w ten deseń, nie? Że to się zaśpiewa w ten deseń, że to się w ogóle nie otwiera buzi, jest takie seplenienie, ja tak teraz śpiewam, taki jestem od niechcenia śpiewam, to jest takie fajne. Nie jest fajne, to nie jest fajne, bo to od razu w ogóle ten dźwięk gdzieś gubicie, wpada wam gdzieś w nos, gdzieś w ogóle w jakieś dziwne przestrzenie.
To jest pierwsza rzecz. Nie otwieracie gębootworu, jak ja to mówię. Trzeba buźkę otwierać. Oczywiście nie nadwyrężać, ale po prostu trzeba jednak tę buzię otworzyć, żeby ta dykcja, żeby ten dźwięk wypadał tak, jak ma wypadać. Strasznie nie lubię takiego niechlujstwa. Na początku, jak słuchałem Sanah, to myślałem, że ojej, ona trochę tak śpiewa, ale nie, ja potem obejrzałem jeden koncert, drugi koncert, to zupełnie inna sprawa. Niektórzy z Was mogą rozumieć właśnie takie śpiewanie, że to jest właśnie takie niechlujne, że to właśnie jest fajne, że ona to w ten sposób robi, to ja też będę robić. To jest coś innego. To jest takie trochę dodawanie przydechu do dźwięku, a to nie ma nic wspólnego z taką właśnie bezdykcją, z takim niechlujstwem. To jest po prostu niechlujstwo. Numer dwa. Numer dwa to nic innego jak wasze nosowanie, jak bardzo często nosujecie. Bardzo dużo wokalistów wciąż ma problem z nosem. Śpiewanie przez nos nie jest dobre. Co innego, kiedy mówimy o tłęgu i mówimy o takim tym tłęgu, takim, że to jest dźwięk bardzo nadźwięczony. Tłęg to jest taki bardzo spłaszczony dźwięk, bardzo dźwięczny dźwięk. On pomaga nam w uzyskaniu dźwięczności. Jest taki bardziej nosowy tłęg, ale to jest wszystko zbliżone do nosa. To nie jest dźwięk totalny w nosie. A co się za tym kryje? Leniwe podniebienie. Czyli znowu niechlujstwo, znowu lenistwo. To jest coś z tym lenistwem właśnie związane. Jeżeli śpiewacie przez nos, to tego nie róbcie. Oczywiście, jak nie śpiewać przez nos, nagrałem już po prostu chyba dwa albo trzy odcinki na ten temat, więc zapraszam. Pewnie tu się za chwilę wyświetli, jak nie śpiewać przez nos. Nie śpiewajcie przez nos. Kolejna rzecz, trzecia, również związana z niechlujstwem, czyli takie ogólnoświatowe podejście do sprawy wokalistyki, że w śpiewanie nie trzeba wkładać wysiłku. Bardzo często na przykład słyszę, że ale ja się zmęczyłam, ja ćwiczyłam pół godziny i po prostu się zmęczyłem, zmęczyłam i to po prostu tyle mnie kosztowało i aż mnie brzuch bolał, aż mięśnie mnie tutaj, wszystkie tutaj. I wtedy ja mówię, super! Wreszcie! Wreszcie zacząłeś, zaczęłaś wkładać wysiłek w śpiewanie. Śpiewanie to jest totalna siłownia, słuchajcie. Już wam to mówię, nieraz to mówiłem, że śpiewanie to jest siłownia. Tutaj siłownia. Czyli to wszystkie te mięśnie, które są podczepione pod waszą przeponę, albo na odwrót, że przepona jest podpięta pod te właśnie mięśnie. I tutaj się odbywa naprawdę siłownia. Naprawdę trzeba wydawać z siebie energię i wysiłek, żeby ten dźwięk z nas wychodził właśnie zdrowy. Nie mówię o wysiłku tutaj. Tutaj jest, tutaj są wakacje, tu jest luzik. Oczywiście wakacje to nie niechlujstwo, to nie są wakacje, to nie są wakacje. To są wakacje. Tu jest rozluźnienie, jest dźwięczność, jest luzik, a tutaj jest po prostu karnet na siłowni. Jeżeli tu się męczysz, i zauważasz to w sobie, że tu zaczynasz się męczyć i wkładać wysiłek, taki mięśniowy wysiłek w śpiewanie, no to super. To znaczy, że w końcu zaczynasz pomału kminić, o co wchodzi w podparcie przepony. Kolejna sprawa. Tekst, nie fraza. Skupiacie się na tekście. Bardzo dużo osób po prostu śpiewa i śpiewa tekst. Nawet ktoś sobie stworzył jakiś tam utwór, postawił sobie kartkę, bo jeszcze trochę na pamięć nie umie i sobie czyta ten tekst i sobie tak śpiewa. No i ogólnie tu się wszystko zgadza. Wokalnie się wszystko zgadza, jest w ogóle wszystko super, no ale mam tekst, nie? Mm, nie ma emocji. Do tego dążę. Że w tym wszystkim kompletnie nie ma emocji. Jakoś tak jesteśmy pozamykani wszyscy w sobie, że chcemy ludziom sprzedać tekst, a nie emocje. I wtedy ten tekst tak naprawdę w ogóle nie jest sprzedany, bo nikt nie kupuje takiego tekstu, który jest totalnie bez emocji. To też wynika z tego, kolejne lenistwo, że nie umiecie tych tekstów na pamięć. Tak naprawdę jak już przygotowujemy jakiś utwór i chcemy nad, nad nim pracować, to pierwsze co? Tekst na pamięć. Ciągle odpalane są te karaoke na YouTubie, ciągle odpalane są te strony z tekstami, cały czas są te wydrukowane kartki na pulpicie. Nie da się wtedy w ogóle przejść przez to, żeby właśnie obudzić sobie jakiekolwiek emocje w śpiewaniu, żeby gdzieś się zastanowić nad frazowaniem. Nie ma w ogóle mowy o frazowaniu w przypadku, jeżeli nie umiecie tekstu na pamięć, kiedy on nie jest wryty, kiedy nie myślicie już o tekście, o tym, jakie są teraz słowa, tylko skupiacie się na treści, jaka jest pod tym tekstem. I to to jest fraza. To są emocje. Tak. Co do frazowania, no to bardzo często też spotykam się z takim dźwiękiem takim martwy, że tam się nic nie dzieje. Nie ma żadnego zgłośnie, zgłośnienia i ściszenia. Czyli na przykład na jakimś utworze chyba muszę zanucić jakiś swój z racji praw autorskich, może jakiś mój. Wiem, że mnie słyszysz tam, jak walę do drzwi. I to wszystko jest takie posiekał, zrobił to po prostu jakby przejechał walcem, nie? Nie ma czegoś ła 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 ła, że ten dźwięk jest mm, taki żywy. Ja tutaj go dam, tu go wycofam, tu dam, tu go wycofam, jeżeli chodzi o głośność. Cały czas dźwięk musi być w jednym miejscu i cały czas on musi gdzieś tam być taki żywy. Żeby to nie było takie ła, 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 ła. Uwielbiam szczególnie jak ostatni, ostatnia nutka w, w frazie jest akcentowana. Czyli ta kropka jest taka a, po prostu postawiona, rzucona, nie? To cały czas musi płynąć. Wiem, że mnie słyszysz tam, jak walę do drzwi, błagalny stukam rytm. Że to wszystko gdzieś jest takie jak rozciąganie gumy. Nie bez powodu mnie na zajęciach ta guma. Osoby, które znają gumę, to wiedzą, czym jest frazowanie i to już na pewno zaczynacie kminić i rozumieć, ale często spotykam się właśnie z tym, że to jest takie jak walec. Nie ma crescenda, nie ma decrescenda, nie ma tego zgłaśniania, ściszania, tego bawienia się dynamiką też, tego właśnie frazowania. No i też kwestia tego miksowania rejestrów jeszcze, że albo wchodzimy na wysoki dźwięk na głowie i ja zawsze tak śpiewałem, ja zawsze tak śpiewałem, że tutaj ten wysoki dźwięk to jest na głowie, to jest takie lekkie i przyjemne i to jest super, bo ja się tam w ogóle nie męczę. No tylko, że to w ogóle nie ma nośności, nie? Yy, że albo z drugiej strony dajemy czadu, po prostu trzaskamy te góry i to jest totalna masakra, jakaś rzeźnia na tych wysokich dźwiękach, bo po prostu to musi być wyżyłowane, rzucone, zawsze mocne, zawsze głośne. A dlaczego nie odpuścić i po prostu zmiksować tych rejestrów? Ja nie mówię, że śpiewanie takim beltingiem, takim dużym, fajnym, zdrowym dźwiękiem, że to jest złe, tylko to jest bardzo trudne. To trzeba też umieć, ale zanim się sięga tego beltingu, to ja zawsze najpierw miksuję te rejestry. Więc najpierw trzeba uzyskać ten ła, tą taką jednolitość na rejestrach i nie myśleć o tym, że ja mam gdzieś tam wejść na głowę, tylko właśnie zbudować ten miks, potem ten miks na górze powiększać, budować, no, wkładać wysiłek też trochę w te wyższe dźwięki, że takie myślenie, no ja tam zawsze wchodziłem na głowę i tam było zawsze takie super i lajcik, no to po co mam to jakby, po co masz się rozwijać, nie? Więc jeszcze jest ta kwestia miksu taka, taka po macoszemu, nie? Trzeba by też się za to jeszcze wziąć. Jeżeli wciąż wchodzisz na rejestr głowowy na wysokich dźwiękach, nie masz tego wyrzuconego, fajnego, dużego, nadźwięczonego głosu, nie masz płynności na tych swoich rejestrach, czy, czy na górze, czy na dole, że ten dźwięk jest zawsze w jednym miejscu, że nie ma tego, że, że pojawia się to załamanie, no to trzeba jeszcze miksować te rejestry. To jest też taka, taka, taka sprawa. Coraz lepiej, coraz lepiej oddychacie. To taka wisienka na torcie będzie, że już coraz bardziej widzę <clears throat> w dzisiejszych czasach kminicie oddech. Ale dlaczego? Być może dużo się na YouTubie teraz pojawia takich medytacji, takich technik z oddechem. Widzę, że niektórzy też medytujecie. Jest trochę moda teraz na taką medytację, na pracę z oddechem i to wpływa akurat korzystnie na was. Także tutaj na końcu tak, taka, taka doza pozytywnego czegoś, żeby nie było, że tylko wszystko źle robicie, bo w ogóle naprawdę się mega, mega, jeżeli mówię teraz, zwracam się do moich uczniów, mega się po prostu rozwijacie. No ale ja lubię bardzo często wytykać te błędy, tam jeszcze pokłuję trochę, żeby, żeby ten rozwój był jak najszybszy, jak, jak najlepszy. E, już chowam bicz do kieszeni i włączam outro.
Dzięki Wam bardzo, że byliście z nami. Wejdźcie sobie na tą estradę naszą, na ten koncert charytatywny, bo tam wciąż ten link do wpłacania na zrzutkę jeszcze jest aktywny. Więc zapraszam Was do wpłacania jeszcze pieniędzy dla Beatki. Cała historia Beaty jest jeszcze tam opowiedziana też w tym koncercie. Również w opisie pod filmem są wszystkie linki. Mamy też Patronite'a. Przypominam o Patronite'cie, jeżeli chcecie, żeby takie koncerty się odbywały jak najczęściej, jeżeli chcecie w ogóle przychodzić już teraz na żywo, bo chcemy tą estradę przenieść na żywą scenę, tam gdzie jest żywa publika, to wspierajcie naszego Patronite'a. Wejdźcie w opis na dole, jest link do Patronite'a i możecie wspierać nasze projekty, które są bardzo często takie też, wy pomagacie nam, my pomagamy innym i to tak trochę taki jest fajne takie koło. Zapraszam Was do sub- subskrypcji kanału, klikajcie w czarno-białe kółeczko i w dzwoneczek, żebyście byli zawsze na bieżąco z naszymi filmami i z naszymi akcjami. Przypominam o akcji Oceniajce, żebyście wysyłali też dalej swoje nagrania. Ja wtedy daję Wam taką online'ową konsultację, opowiadam Wam o Waszym głosie, co jeszcze możecie poprawić. Totalnie za friko, a co? I co? No i tyle. I niech moc będzie z Wami. Dzięki Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się. Pa!